Dzień dobry Państwu, witam na moim kanale. 15 kwietnia mieliśmy pożar katedry Notre-Dame w Paryżu i było za wcześnie, żeby mówić tego samego dnia jeszcze na temat, czy mogło to być celowe działanie, czyli podpalenie, czy też po prostu był to wypadek. Drodzy Państwo, mamy już teraz serię artykułów w prasie, które sugerują, bo nie złapano przestępców, podpalaczy, że mogło to być podpalenie. Dziennik Zachodni na przykład w artykule z 28 kwietnia pod tytułem Pożar Notre-Dame to podpalenie, znak zapytania. Pracownicy się przyznali, na dachu palili papierosy. Nagranie pokazuje tajemniczą postać i błyski. 28.04.2019. I kawałek artykułu. Pożar Notre-Dame to umyślne podpalenie. Prokuratura w Paryżu bada wszystkie poszlaki, włącznie z hipotezą o podpaleniu. Amatorskie nagranie z kamery monitorującej miasto wydaje się potwierdzać tezę o umyślnym podpaleniu katedry Notre-Dame. W momencie, gdy pojawiają się pierwsze przecieki na temat przyczyn pożaru, po sieci krąży nagranie zarejestrowane przed tragedią, na którym widać tajemniczą postać na dachu Notre-Dame i błyski. CNN informuje, że do zapruszenia ognia doszło na środku dachu świątyni, następnie płomienie przemieszczały się w kierunku iglicy. Teraz francuskie media informują, że do podpalenia mogło dojść podczas palenia papierosów na dachu. Notre-Dame przyznali się pracownicy remontujący świątynię do palenia papierosów. Jaka była przyczyna pożaru? Jedni w ogniu trwającym katedrę Notre-Dame widzieli Jezusa, drudzy wieścili zamach terrorystyczny. Inni twierdzą z kolei, że ów pożar to symbol upadku chrześcijańskiej Europy. No to tutaj mamy kilka hipotez. Czy katedra Notre-Dame została podpalona? Znak zapytania. W czwartek Associated Press cytowało anonimowego przedstawiciela francuskiej policji, który miał przekazać agencji pierwsze informacje na temat przyczyn pożaru katedry Notre-Dame. Zdaniem śledczych prawdopodobnie do tragedii doprowadziło zwarcie elektryczne. Oficjalnych informacji jednak jeszcze nie znamy. W dochodzeniu w sprawie pożaru katedry Notre-Dame pomagają nagrania z kamer monitoringu na pobliskich budynkach, a także amatorskie nagranie świadków zdarzenia.
Jak pisze CNN, powołując się na swoje źródła, dzięki nim śledczym udało się ustalić, że do zaproszenia ognia doszło na środku dachu świątyni, następnie płomienie przemieszczały się w kierunku iglicy. Amerykański portal informuje, że śledczy badają obecnie także dwie kwestie związane z wybuchem pożaru. Jedną z nich jest możliwy problem z czujnikami systemu przeciwpożarowego. Druga ma związek z windami zbudowanymi na potrzeby prac renowacyjnych. Policja nie ujawnia jednak więcej szczegółów w tej sprawie. Drodzy Państwo, katedra Notre-Dame została zbudowana w latach 1163-1345, czyli budowano ją 180 lat, 900 lat temu. Jak obliczono, że piramidy zbudowano w ciągu 20 lat? Mówię o piramidzie Cheopsa, tej największej. Nie ma żadnych dokumentów, nie ma żadnych wykutych hieroglifów na ścianach jakiejkolwiek świątyni i naukowcy, nie mając, drodzy Państwo, żadnych pisanych dokumentów z tamtych czasów, obliczają, że Wielką Piramidę Cheopsa zbudowano w 20 lat. Katedrę Notre Dame, którą budowano kilka tysięcy lat po budowie egipskich piramid, wiemy, że budowano 180 lat, czyli prawie 200 lat budowano. Proszę zwrócić uwagę, ile to jest pokoleń ludzi, żeby zbudować jeden kościół, jaki to był wysiłek, a jakim wysiłkiem jest zbudowanie piramid, wykucie w skałach ogromnych bloków skalnych, przetransportowanie kilkaset kilometrów rzeką Nil w pobliże Teb i później budowa piramidy łącznie z labiryntem w tej piramidzie, drodzy Państwo. Jaki to był ogromny wysiłek. I tutaj mamy 20 lat, a tam mamy 180, czyli kilka tysięcy lat temu cywilizacja dysponowała lepszymi metodami budowlanymi niż później w średniowieczu w Europie się tymi metodami posługiwano, skoro kościoły budowano 180 lat, albo, drodzy Państwo, średnia budowa kościołów wynosiła 100-120 lat. Co się w tej chwili dzieje we Francji z kościołami? Jeżeli powiemy, że we Francji mamy do czynienia z zburzeniem kościołów zabytkowych, Już od około 30 lat i takie filmiki są do znalezienia na YouTube pod hasłem Demolish Church in France, Demolish Church Belgium, Holland, a także w Niemczech, Demolish Church Germany. Można sobie wpisać po angielsku. Można wpisać też Dead Church in France, umierające kościoły we Francji. Poszukać pod tymi hasłami albo Fire Church in Holland, Fire Church in France. Mamy po prostu na zachodzie Europy proces wyburzania kościołów, podpalania kościołów. I jeżeli wiemy, że ten proces zachodzi w ciągu ostatnich 30 lat, sprawa podpalenia katedry Notre Dame, drodzy Państwo, wydaje się wpisywać dokładnie w ten obraz sytuacji. Prezydent Macron, który w nocy podczas akcji gaśniczej na tle kamer przemawiał spod płonącej katedry Notre Dame i mówił, że odbudują naszą panią. Z tyłu były wozy strażackie, które gasiły tą katedrę i gasiły tą katedrę, drodzy Państwo, wodą. Proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj mamy nowoczesne środki gaśnicze, takie jak piana, takie jak dwutlenek węgla, które są używane do specjalistycznych akcji gaśniczych, takich, żeby nie doszło do uszkodzenia budynków podczas pożarów, nie doszło do pękania murów, kiedy mury są nagrzane i polewa się je właśnie gorącą wodą, która chłodzi te mury i powoduje pękanie tych murów. Wytwarza też duże ilości pary wodnej, które przeszkadzają też gasić, drodzy Państwo, bo akcja gaśnicza właśnie zabytków, a strażacy mają szkolenia, mają nawet specjalne skończone szkoły, w których ich się tego uczy. Proszę zwrócić uwagę, że podczas II wojny światowej, czyli 74 lata temu, podczas bitwy o Midway, Amerykanie wygrali bitwę o Midway, dlatego że pożary wywołane zrzucanymi bombami na amerykańskie lotniskowce były gaszone dwutlenkiem węgla. Natomiast na japońskich okrętach wywołane pożary amerykańskimi bombami były gaszone wodą. I to było, drodzy Państwo, 74 lat temu. I dzisiaj we Francji, w stolicy mocarstwa europejskiego i światowego, straż pożarna mająca przeszkolenie nie wie, że taki obiekt powinno gasić się pianą, drodzy Państwo, a prezydent Macron przemawia A z tyłu za nim jest akcja wyspecjalizowanej straży pożarnej używającej wody, czyli mamy do czynienia z hipokryzją. Zobaczymy w ciągu kilku lat, ja przypuszczam roku, może 2 lat, czy katedra Notre Dame nie zostanie wyburzona pod pretekstem, że nie da się jej odbudować, dlatego że doszło do takiego uszkodzenia murów, które pękały podczas pożaru, że należy ją po prostu wyburzyć. I wtedy ten proces wyburzania kościołów we Francji zostanie zwieńczony właśnie wyburzeniem w stolicy Francji katedry Notre Dame pod tym właśnie pretekstem. Niszczenie katolickiej Francji rozpoczęło się od rewolucji francuskiej, która została wywołana za pieniądze City London Corporation, podobnie jak Majdan na Ukrainie w 2014 roku, którym wielu Polaków się interesowało ze względu na sąsiedztwo graniczne, a także rewolucja bolszewicka w 1917 roku zorganizowana przez Lenina i Trockiego za pieniądze właśnie systemu bankowego City London Corporation. Czyli ta sama organizacja, drodzy Państwo, prowadzi działania w Europie mające na celu niszczenie poszczególnych państw, niszczenie poszczególnych religii, żeby osiągnąć swoje cele gospodarcze, ekonomiczne. Ja przypomnę, że w Rosji po obaleniu cara za pieniądze City London Corporation też doszło do niszczenia religii prawosławnej, niszczenia tam cerkwi, monastyrów i wyburzania ich. To samo w tej chwili mamy we Francji. Ja przypominam, że prezydent Macron pracował w bankach Rothschilda. To nie jest prezydent wybrany demokratycznie, dlatego że był sponsorowany przez konsorcjum Rothschilda. Konsorcjum Rothschilda to jest konsorcjum City London Corporation, które rządzi całym City, drodzy Państwo. Co jeszcze, jeżeli idzie o walkę z religią katolicką w Europie? Jeżeli za tym stoi City, to znaczy, że za tym stoją protestanci. I to się ładnie wpisuje w historię, dlatego że reformacja 1519 rok, Wirtembergia, Marcin Luter i niemieccy książęta, którzy go sponsorują w celu utworzenia własnej religii, niepodległej papieżowi, w celu konfiskaty ziemi Kościoła katolickiego w Niemczech. Potem mamy rok 1682, kiedy Elektor Hamburga, książę Wilhelm Orański, czyli jeden z niemieckich książąt protestanckich, zdobywa tron Wielkiej Brytanii, usuwając, drodzy Państwo, Jakuba Stuarta, czyli angielskiego króla z dynastii szkockiej katolickiej. I w tym momencie niemieckie rodziny książęce protestanckie zdobywają tron Wielkiej Brytanii, a tym samym przejmują kontrolę nad państwem bankierów, czyli City London Corporation, do którego należy amerykański bank Fed. Akcja walki już nie tylko z religią katolicką, ale ogólnie z symbolami różnych religii jest widoczna po amerykańskich interwencjach, które były w Iraku, gdzie niszczono zabytki kultury syryjskiej, asyryjskiej, sumeryjskiej. Później po wycofaniu się Amerykanów utworzono państwo ISIS za pieniądze CIA i korporacji amerykańskich i te państwo ISIS niszczyło nadal zabytki starej kultury sumeryjskiej, asyryjskiej, Medów, zabytki po prostu znajdujące się na terenie Babilonu, Mezopotamii. To samo mieliśmy, kiedy wojska amerykańskie wkroczyły do Afganistanu i takim przykładem było wysadzenie w powietrze przez talibów, drodzy Państwo, posągu Buddy w Afganistanie. Ale stało się to wtedy, kiedy do Afganistanu wkroczyli Amerykanie, czyli widzimy, że kraj protestancki, Stany Zjednoczone, tam gdzie wkraczał w ciągu ostatnich lat, tam dochodziło do niszczenia zabytków. A zabytki najczęściej związane są właśnie z religią. Mamy jakąś cywilizację, ta cywilizacja ma swoją religię i po niej zostają zabytki. Ja przypominam, że w krajach muzułmańskich były przed nastaniem religii muzułmańskiej różne cywilizacje. Były cywilizacje rzymska, grecka, fenicka, hebrajska, asyryjska, sumeryjska. W Turcji były zabytki po Hetytach, drodzy Państwo, po Imperium Bizantyjskim kościół Hagia Sofia, czyli ten kościół w Konstantynopolu, został zmieniony, drodzy Państwo, w wielki meczet, ale nie został wysadzony, gdzie jest taka ogromna kopuła. Czyli przez setki lat po opanowaniu tamtych terenów przez muzułmanów nikt zabytków nie niszczył. Nie tylko zabytków chrześcijańskich, ale zabytków starszych kultur. Natomiast teraz mamy dziwny proces na całym świecie niszczenia zabytków. Tam, gdzie toczą się wojny, jest to robione, drodzy Państwo, w sposób jawny i bez żadnego ukrywania się, pod pretekstem jakichś działań wojennych, pod pretekstem walki z symbolami religijnymi. Natomiast w Europie jest to robione w sposób zakamuflowany, czyli podpala się, wyburza się pod pretekstem, że po prostu do tych kościołów nikt nie chodzi, albo że są zadłużone. Różne preteksty są, albo że należy je zburzyć dlatego, że nie można ich remontować. Pretekst zawsze się znajdzie i jeżeli obejrzycie te filmy na YouTube przedstawiające niszczenie naprawdę, naprawdę zabytkowych kościołów ze średniowiecza, renesansu, baroku, XIX wieku, więc pojawi się sekwencja wydarzeń, która nasuwa przypuszczenie, bo za rękę nikogo nie złapano podczas podpalenia Notre Dame, że mamy do czynienia z procesem. I ten proces można, drodzy Państwo, tak jak powiedziałem, wpisać po angielsku te tytuł w wyszukiwarce Demolish Church in France, Fire Church, Belgium, France, Germany i poszukać sobie tych kościołów. Ten proces prawdopodobnie jest prowadzony po to, dlatego że w Stanach Zjednoczonych jest prowadzona akcja scalania religii. W Stanach Zjednoczonych w XIX wieku, a także w wieku XX powstało bardzo dużo religii. Powstali baptyści, zielonoświątkowcy, powstał kościół episkopalny, Świadkowie Jehowy. No jest bardzo dużo tych kościołów i tam są prowadzone akcje, żeby to wszystko zebrać do jednej kupy i utworzyć jeden kościół protestancki czy amerykański. I takie akcje scaleniowe są prowadzone, a żeby to zrobić, trzeba, drodzy Państwo, rozpocząć akcję przygotowawczą, czyli niszczyć Zabytki, które są przejawami istnienia na świecie różnych religii związanych z różnymi cywilizacjami. I jak widzimy, Europa dzisiaj nie jest Europą, o której mówi na przykład Koalicja Europejska, bo Europa wyrosła na religii rzymskokatolickiej, która z kolei opiera się na prawie rzymskim, czyli wyrasta z cywilizacji Imperium Rzymskiego. I ta cywilizacja w Europie jest niszczona i likwidowana na rzecz cywilizacji trzymania za mordę. Dlatego, że cywilizacja rzymska nakładała podatki na człowieka do wysokości 10%. Więcej, jeżeli był jakiś, drodzy Państwo, cel do zrealizowania, podatek celowy, jeżeli więcej niż 10. Natomiast ta cywilizacja, która jest w tej chwili, nakłada podatki ile się da. Chodząc do pracy macie 40 na ZUS, tak? To jest podatek. A jeżeli średnia życia wynosi 73 lata mężczyzny, no to, drodzy Państwo, z 40 lat pracy tylko 10 lat odzyskujecie, a 30 lat tej składki przepada. Potem macie podatek VAT wprowadzony w 1989 roku, czyli za ciężkiej komuny nie było takiego okradania obywateli jak dzisiaj. Nie było też potwierdzania kwalifikacji za prawo jazdy za ciężkiej komuny, nie było też punktów drogowych karnych za ciężkiej komuny. Mamy dzisiaj system okradania społeczeństwa przez banki, a banki to City London Corporation, czyli państwo bankierów na terytorium Wielkiej Brytanii, które czerpie zyski z zadłużonych krajów. Nie było okradania płaceniem 3 razy drożej za prąd, 3 razy drożej za wodę, 3 razy drożej za gaz. To jest właśnie, drodzy Państwo, podatek i ten proces rozpoczął się 300 lat temu, kiedy protestanci zdobyli tron Wielkiej Brytanii. Tak jak powiedziałem, książę Hanoweru Wilhelm Orański. A ta dynastia Windsor to jest właśnie niemiecka protestancka dynastia Sachsen-Coburg-Gotha z tych dynastii niemieckich, które opanowały tron Wielkiej Brytanii. W XVIII wieku, XIX Wielka Brytania była imperium światowym. Teraz są Stany Zjednoczone, a Stanami Zjednoczonymi rządzi Fed, czyli bank drukujący dolary, Federal Reserve, a Federal Reserve należy do City London Corporation.
A to jest organizacja protestancka. I drodzy Państwo, należy wysnuć wniosek, że mamy kontynuację reformacji z 1519 roku niszczeniem Francji, która nadal jest pod kontrolą niemieckich książąt, protestantów, czyli konsorcjum Rothschilda. Bo przypominam, że wystarczy tylko popatrzeć, z którego kapelusza został wyciągnięty prezydent Macron, który pracował w bankach Rothschilda. Kampanię, jego karierę polityczną ktoś musi sfinansować, tak? No i sponsor do ustalenia jest bardzo prosty. Tak jak u nas sponsor pana Ryszarda Petru też pracował w bankach, tak? Lub Mateusza Morawieckiego też pracował w bankach. Czyli ci ludzie, ich partie będą zajmować się tylko i wyłącznie szukaniem, gdzie tu można jakiś podatek, opłatę wrzucić dla obywateli, żeby te pieniądze odprowadzić do systemu bankowego. No logika jest bardzo prosta i należy o niej pamiętać. Wojna religijna w Europie, jak widzimy, się zaczęła, tylko Europejczycy nie zdają sobie z tego sprawy. Natomiast my, Polacy, powinniśmy sobie zdawać z tego sprawę, dlatego że u nas też działają organizacje lewicowe, które są sponsorowane przez zachodni kapitał, a zachodni kapitał to znowu wszystkie drogi prowadzą do Londynu, prowadzą do City London Corporation. Proszę zwrócić uwagę, że Aleksander Kwaśniewski, Hanna Gronkiewicz-Waltz, Kazimierz Marcinkiewicz, ci wszyscy ludzie pracowali w Londynie w bankach Goldman Sachs. Z Londynu przyjechał Radosław Sikorski do Polski jako namiestnik City. Przyjechał Vincent Rostowski jako namiestnik City. To jest właśnie, drodzy Państwo, dzisiaj zamiast Moskwy mamy Londyn, a konkretnie City, bo chodzi o pieniądze. I w ten optymistyczny sposób chciałbym zakończyć swoją wypowiedź na temat tego, co stało się w Paryżu 15 kwietnia, czyli podpaleniu katedry Notre Dame. I zobaczymy, czy moja przepowiednia, że za 2 lata przyjedzie koparka z łyżką, jak na tych filmach na YouTube, gdzie są rozwalane kościoły, i po prostu brutalnie zrówna z ziemią katedrę Notre Dame.
Co jest, drodzy Państwo, pocieszającego, że Francuzi modlili się podczas pożaru tej katedry, czyli walka duchowa między Francją a Wielką Brytanią dopiero się zaczyna, a na razie jest prowadzona zwycięsko przez Wielką Brytanię, ponieważ Francuzi nie zdają sobie sprawy, że metodą tej walki jest kupowanie ludzi, którzy rządzą ich krajem, a nie prowadzenie wojny, bo Anglia stuletnią wojnę z Francją przegrała. I wiele wojen z Francją przegrała. Nie była w stanie wygrać żadnej wojny z Francją militarnie, więc zaczęła kupować ludzi, którzy rządzą tym krajem. Francuzi sobie z tego nie zdają sprawy, ale kiedy zrozumieją, jakie są metody walki, będą odnosić zwycięstwa w tej wojnie.